Tutaj mamy naszego kretyna biegającego. Dzień dobry, proszę Państwa, to jest mój drugi odcinek bezsensownych gier rankingowych. Poprzedni odcinek obejrzało aż 0 osób. I nie miałbym z tym problemu, gdyby nie to, że YouTube dosłownie ani jednej osobie na całym świecie nie wyświetlił ani jednej miniaturki. W sensie ani razu nie wyświetlił nikomu mojego filmu, gdzieś tam chociażby z boków polecanych czy coś takiego. Nie wiem, dlaczego tak jest, może robię coś źle. Jeżeli tak, no to kolejny materiał, który będzie miał 0 wyświetleń, będzie tego potwierdzeniem być może. No ale nieważne, no prawdopodobnie rzucam te słowa teraz w przestrzeń, w eter bezsensownie i nikt tego nie będzie słyszał. No ale na wszelki wypadek witam się kulturalnie, jak zawsze. Rozpoczynamy grę rankingową. Klikamy znajdź rozgrywkę, to jest zawsze stresujący moment dla mnie. No i rozpoczęło nam wyszukiwanie, tak więc widzimy się pewnie za moment. No i niestety znowu, to jest najbardziej przykra chwila dla mnie, ale znaleziono mi przeciwnika i trzeba się jakoś z tym zmierzyć. Mapa Habub. Co dostałem? Brytowie. Brytowie, nie... O kurczę, już tak szybko. Okej. <laughs> No dobra. To zaraz do was wracam. To, co się przed chwilą wydarzyło, wydaje się niby fajne, bo wygrałem mecz, <laughs> ale niestety zwiększyło mi się też mój ranking, który wynosi ponad 600 w tym momencie. Jest to, tak przypominam, nie wygrałem jeszcze ani jednej gry rankingowej. No jest to niefajne, bo dostałem punkty na plus, czyli dostanę teraz trudniejszego przeciwnika prawdopodobnie niż powinienem. Na tym poziomie i tak dostaję za każdym razem zbyt trudnych przeciwników, no ale zobaczmy, mapa nizina i dostałem Polaków. Będziemy grać na Etiopczyków. Okej, okej.
Rozkazania. Proszę. Tak. Jestem sprawiaczką.
I jesteś sprawiaczką, bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy naszego kretyna biegającego, tak więc od razu go gdzieś tutaj na zwiady wysyłamy. I tak, niech sobie pobiega tutaj ładnie. I nasi ludzie niech idą od razu kosić owce. I nasi ludzie z chatki niechaj również od razu się biorą za właśnie bardzo ładna muzyczka Polaków. Ambient religijny, kościelny. Niech się od razu biorą za pozyskiwanie żywności. Jeżeli ktoś nie wie, to ja się w ogóle nie znam na tej grze prawie. Oczywiście znam podstawy, ale jeżeli chodzi o gry rankingowe, jak już wspominałem, nie znam się po prostu na tym. Jestem tragiczny, no tak nie oszukujmy się. Na razie od naszego przeciwnika mam więcej punktów, więc to nam daje pewne perspektywy na przyszłość. Tak więc wydaje się, że no I idziemy mocno, idziemy mocno. Mam 30 punktów więcej w tym momencie, co jest dla mnie niezrozumiałe, bo w sumie to na razie no jak zwykle robię wszystko wolno. A, i zapomniałem już tworzyć mieszkańców, no i tak właśnie się to kręci.
Witajcie.
Witamy, witamy, proszę Państwa, witamy serdecznie, rozgoście się w naszej osadzie, będzie nam tu bardzo miło, na pewno, być może, o ile oczywiście nie dostaniemy wpierdolu solidnego, a to jest jak najbardziej prawdopodobne, powiedziałbym, że prawie pewne. No ale dobra, no, mamy już paru naszych ludzi, tworzymy kolejnych, a tym kretynem może pójdźmy po prostu tutaj.
Zbieram.
Ej, a Polacy mają tutaj jakąś... Co to jest?
Gotów jestem.
Czekaj, co to było? Folwark. Co to jest? Nie mam, proszę Państwa, pojęcia, co to jest folwark. Rozumiem, że folwark jest zamiast młynu, tak? Tak, zamiast młynu jest. No dobra, czyli po prostu mamy folwark, a nie młyn. To jest jedyna różnica, jeżeli chodzi o polską cywilizację, na to wychodzi. Okej, nasi ludzie sobie tutaj ładnie koszą owce. Kolejni niech idą tutaj ładnie ścinać drzewa, czy tam, nie wiem, gdzieś tu. Fajnie, fajnie, na razie to wygląda. Szukamy dzików, proszę Państwa. Szukamy dzików, które powinny gdzieś nam się tutaj, gdzieś tam hasać po naszych włościach. Nasz tutaj debil biegający cały czas wypełnia swoją misję bardzo, bardzo profesjonalnie.
Łowię zwierzynę. Tak też natychmiast wykonam. Łowię zwierzynę. Rozkazania natychmiast wykonam.
Okej. Aha, a ty idziesz teraz... Okej, dobra, nieważne.
Łowię zwierzynę.
Zabijemy naszego dzika. Tutaj nasi polscy mieszkańcy troszeczkę mi w mój komentarz się tak wbijają. Nie wiem, czy to nie będzie problematyczne, ale dobra. Puszczamy naszego zwiadowcę, żeby sobie po prostu biegał. Ja jestem takim władcą, wiecie, no swobodnym, daję dużo swobody moim ludziom. Pełna kultura. Wiadomo, no po prostu nie może być... Aha, muszę domy zbudować niestety szybko. To tam zbudujcie parę domów. Nawet zakolejkujemy, bo taki właśnie jestem czasem o tym zapamiętam, żeby też takie coś zrobić. Idziemy po naszego dzika, ściągamy go pod naszą chatę.
No i cóż, mam trochę mało ludzi tutaj, żeby go zabić, dlatego szybko spróbuję go jak najszybciej zacząć atakować. Tylko żeby mi nie zginął ten mieszkaniec. Dobrze, dobrze, proszę Państwa. O to właśnie chodzi, tak was wytrenowałem. Bardzo profesjonalnie. Co dalej tutaj możemy robić? Na ten moment w sumie... Gdzie są nasze owoce? Tutaj są nasze owoce. Tutaj mamy trochę złota, trochę kamienia, proszę Państwa. O, dwie owce jeszcze, nie zauważyłem ich. Gdzie nasz kretyn? Tutaj on biega. No wiadomo, że przeciwnik będzie gdzieś po drugiej stronie, tak więc tutaj akurat jeżeli chodzi o to rozpoznanie pozycji wroga, to idźcie tutaj wszyscy do niego. No to akurat w tym przypadku... O, i właśnie nasz przeciwnik nas dogonił. I to nie jest nic dziwnego, ponieważ ja zapominam ciągle robić mieszkańców. A wy już możecie folwark zbudować. Tak głupio trochę te domy zbudowałem. Dobra tam no. Tutaj niech będzie. Sprawdźcie mi folwark, mili państwo. Tutaj małżeństwo idzie. Będą razem budować folwark. Zróbcie dzika do końca, zajmijcie się owcami zaraz i będzie naprawdę pięknie. Tutaj zaraz to krosno zrobimy. Idźcie po owce dalej, ładnie. Odłóżcie mięso. Tak to wygląda, proszę Państwa. No na razie bym powiedział, że nie jest źle. Nasz przeciwnik na ten moment wydaje się być na naszym poziomie, co daje nam naprawdę spore perspektywy na przyszłość, ale no nie oszukujmy się, prawdopodobnie i tak to spierdolę, tak więc no, ale liczy się pozytywne nastawienie od samego początku, prawda? Tutaj już trochę zbierają jedzenia i jak wyzbieramy nasze owoce, no to wtedy oczywiście będziemy robić farmy. Tak to właśnie wygląda. Tak być powinno, no po prostu ja gram według tego, jak przykazano, tak? Jak to bardziej profesjonalni gracze mówią i nasz kolega tutaj, przeciwnik, już nas skautuje, a nasz scout biega jak głupek oczywiście w miejscach, gdzie w ogóle to jest bez sensu, ale dobra. Tutaj są nasi ludzie, możemy przejść do kolejnej ery i to właśnie uczynimy w tym momencie. Tak więc tutaj nasi mili państwo oczywiście bawią się w lesie ładnie. Ci się kitrają po malinach. No i super, prawda? Dobra, może tym jednak naszym człowiekiem podbiegniemy gdzieś tutaj, żeby sobie pobiegał.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No przynajmniej będziemy znali pozycję naszego przeciwnika. On ma już... <laughs> Jak to się nagle stało, że on ma 100 punktów więcej? Nie rozumiem, nie wiem. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. On już jest w erze feudalnej i nagle wyskoczył na 200 punktów, no 150 punktów ponad nas. Nie, więcej, 250, co? I właśnie to, tak właśnie wygląda każda moja gra, że po prostu nie wiadomo z czego nagle przeciwnik łapie taką przewagę, że ja jestem... A, no. No, że ja jestem po prostu nagle w tyle i nie znam przyczyn tego wydarzenia, ale dobra. Tu mam tylko dostęp do milicji, ale zaraz będę mógł robić włóczników. Bardzo fajnie. Nie wiem, zróbcie tam dwie farmy jakieś, żeby było fajnie. I robimy kolejnych ludzi. Co, oni mnie atakują? A, tutaj. Oni grają Etiopczykami. Z tego co pamiętam, Etiopczycy to byli łucznicy. No i właśnie pytanie teraz. Pytanie teraz.
Jestem sprawiaczką. Witajcie. Jestem sprawiaczką.
Czy mam robić oszczepników, czy mam nie robić oszczepników? To jest właśnie dla mnie zawsze największy problem. No, na razie zrobię kilku włóczników. Zobaczymy, co będzie dalej. Łucznik. Łucznik jest tutaj. Kurczę. Co on tu zrobi? Nie. On robi coś dziwnego. Co to ma być? No, ja tak nie gram. Kuźnię sobie buduję tutaj. Serio? Kuźnię i koszary sobie zbudował. No dobra.
Do waszych usług. Jakieś rozkazania?
Zablokował mnie. <laughs> No to już jestem w dupsku totalnym. Proszę Państwa, no właśnie w tym momencie ta gra już się skończyła. <laughs> Mam wrażenie takie. On ma 300 punktów więcej. No tak jak mówię, no po prostu jest, mam ciągle za wysokie to elo. Nie dość, że jestem gówniany, no to po prostu
Rozkazania?
no wszystko idzie nie tak jak powinno, no nie wiem. <laughs> Ale tak wygląda każda gra, nie? Na razie zagrałem tych rankingowych gier nie więcej niż 10.
Okej, no. No i tak to właśnie się dzieje. No proszę państwa, no. <laughs> To jest niesprawiedliwe. Skąd on nagle wziął tyle tego? Co on ma? Piechurów z mieczem ma. No to nie mam szans. Oczywiście.
Natychmiast wykonam.
No dobra, no. Czyli proszę państwa, ma 400 punktów więcej w tym momencie. Ja nie wiem, jak to się dzieje, nie? No okej, no postawił na taką ekspansywną tutaj, jesteśmy bardzo blisko siebie, na taką ekspansywną
Rozkazania.
taktykę. Mocno do przodu. Nie wiem, jak się przed tym bronić, nie wiem, co mam tu zrobić. Mam kolejnych trzech włóczników, którzy stoją i nic nie robią. Prawdopodobnie przez to, że wygrałem w cudzysłowie poprzednią grę, no to ta gra wygląda tak, jak wygląda, no. Dostałem zbyt mocnego przeciwnika. W sumie każdy przeciwnik jak na razie jest zbyt mocny jak na mnie, czyli rezygnujemy. No nie będę się w to bawił, no i tyle w sumie. <laughs> Bezsensowny film to był. Co mogę powiedzieć, no. No w sumie mieliśmy wszystko to samo, no miał więcej domków. Ładne farmy sobie zrobił równe. Rewanżu to ja nie chcę. Gdzie tam? Bez sensu, no. Przecież to za każdym razem tak samo będzie wyglądało. Ja potrzebuję spokoju na rozwój i tak dalej. A nie, że tutaj mi stawia nagle domy na moim terenie. No dobra, no to w takim razie kończymy. Dziękuję bardzo. <laughs> No i być może do następnego, a być może nie, no bo po co nam to nagrywać, jak YouTube nawet nie poleca tych filmów. No dobra, to dziękuję w takim razie i do widzenia.